Mano, z tej strony dilereq XD, a to jest kolejny odcinek w Hero Zero. Jak widzicie, zaczęliśmy w naszej drużynie. Gramy na PL 11. Tu widzę walki. 102 level mnie zaatakował. Dobra. Tutaj przegrano. Minus 10. To atakujemy. 9, 10. Jak go zaatakujemy? 10 straciliśmy, 10 dostaniemy. I przegramy, ale... O nie, wygraliśmy. Ciężko było? Nie. Jeszcze 32 punkty i będziemy w lidze, w pierwszej lidze. 9, 10, 11. Grałem sobie chwilę poza odcinkiem. Nie miałem co robić. Włączyłem sobie Hero Zero. Miałem nagrać, ale... O kurde. Ja! 6 życia! Kurde, 6 mu zostało i przegrałem. Nie no. 10. Nie no, z nim powinienem wygrać normalnie. Ha, konto usunięte. Ale wszystko jest. Konto usunięte. Wszystko jest. Gubię trochę. Dobra, mniejsza w to. To pójdziemy, właśnie, mam 20 level, już prawie 21. Wezmę sobie misję. Żeby był 21 level, skróć. Ok. Skróć. Ok. Misja zakończona. Dobra, już mam 21 level. No. Dobra. Nie. Nic maską lepiej. Bo gościa sobie wybrałem obojętnie jakiego. No i tak zostało. Ulepszymy sobie to i pójdziemy na zadanie nadzwyczajne. Kurde, ale dużo mamy teraz tu żre. No tutaj. Już 4 przeszliśmy, no i już przeszłem tam parę i teraz tu doszłem z 20 levelem. Kurde, jeszcze przegraliśmy.
W lumpeksie coś jest? Nie ma. To mogę sprzedać. To też mogę sprzedać. To też sprzedam. I to też sprzedam. Sprzedaj, tak. Co to jest? To od 25. Idziemy na zwykłą walkę. Pojedynek. Nie przegramy. Nie wiem. Powinniśmy wygrać, ale jak przegramy, to co? No to przegramy. No wiedziałem. To z nim to już powinniśmy wygrać, ma tylko więcej siły od nas. No. Już myślałem, że przegramy. To też powinniśmy przegrać. Wygrać znaczy się. Oni sobie tylko siłę ulepszają. No to siła jest najmniej potrzebna. I klapki dostałem. Czy mi nie są potrzebne? Nie. Drugie. Jak możemy zaatakować? Możemy przegrać. O, właśnie przegrali. Bo to jest 27 level, to się nie dziwię. Ignoruj, już mam. O, mam oponkę, to możemy iść. Lumpex. Nie, rzucamy, kupujemy. Czy by się to przy... No nie, a właśnie projekt odblokowałem i tak dalej. To mi się nie, ale to zostawię, przewieruję to później. Jutro znaczy się. Dobra. Wspomagacze tutaj. Wspomagacz misji, dobra. Wow, przy 10, 20 oponek kupiłem. A nie, to dostałem. O, 4000. Będzie 5 minut szło. No i spoko. Dzisiaj będzie taki krótki odcineczek.
Właśnie, tam walkę z bandą przegraliśmy i teraz walczymy mu tylko tyle. 19 tysięcy życia mu trafień. To tutaj piszę punkty trafień. Mu zostało. Nie, nie, to też nie. Też nie. O, w ranking pójdziemy. Jesteśmy no już coraz wyżej. To jakaś pewnie mocna ta. No wiedziałem, że to jakiś mocny. No to jest on. No to jest on. No z nim przegram, to go nie atakujemy. W ranking top 10 kto jest? Tylko ta i ta drużyna. No zobaczymy. A drużynami w top pierwszy jest. Pierwsza drużyna jest, to jest... No to tamta. Dobra, pokaż drużynę. Okej. Wow, jaki level. Jest chyba najlepszy. No, to jest najlepszy level. On ma tylko to? On ma tylko to, jest taki mocny? On mi robi zadanie nadzwyczajne. A w lidze kto jest pierwszy? Jestem 15. Wow. O, zobaczę jego drużynę. Słaba. Który jest... Nie no, nie aż taka słaba. Wpłacamy pieniądze. Minecraft. Zobaczymy, czy jest taka drużyna. A kurde, miałem tutaj dać. Minecraft. Drużyny. Wyszukać. Minecraft? Jest taka drużyna? Jest. Są 190, jest dwóch członków, tak, tak. O jacie.
Kobiety gang. <laughs> Nikt nie chce się do mnie zgłosić. Przykre. O, już mogę zaatakować. Okej. I zaatakujemy i będziemy kończyć, bo już widzę, trwa prawie 10 minut. Dobra, wygraliśmy. No dobra, jeżeli się spodobało, nie zapomnij ocenić, zostawić łapkę w górę lub subskrybować mojego kanału. No to więc narka.